Opowiedz o tej akcji korepetycji, pomocy naukowej dla dzieciaków w Goleniowie.
Sam pomysł się narodził około dwóch tygodni temu, kiedy chcieliśmy włączyć się w służbę podczas epidemii koronawirusa i część naszego środowiska zaangażowała się w pomoc seniorom, w robieniu zakupów i tak dalej. Jednak Związek Harcerstwa Polskiego narzucił jakby obowiązek, że tylko osoby pełnoletnie mogą wykonywać zakupy dla seniorów, więc chcieliśmy się zaangażować w jakiś inny sposób, żeby pełnić służbę dla naszej lokalnej społeczności i wpadliśmy na pomysł udzielania korepetycji, pomocy w nauce dla osób z Goleniowa, jak i spoza.
Ile osób korzysta z tej pomocy?
Tak, kilka osób się zgłasza. To jest, nie jest to tak, że codziennie odbieramy po kilka telefonów, tylko w razie potrzeb po prostu ludzie do nas dzwonią, ale mamy wielu chętnych.
To matematyka, fizyka, polski czy różne?
Tak, z wszystkich przedmiotów pomagamy, mamy odpowiednie osoby do tego. Jest dwóch koordynatorów i każdy z nich jest praktycznie cały dzień przy telefonie i kiedy odbieramy jakby zgłoszenie, to przekazujemy osobom zainteresowanym kontakty do osób, które udzielają korepetycji stricte z danych przedmiotów i dajemy do nich kontakt i tam już się umawiają jak chcą tak naprawdę. Wszystkie osoby, które udzielają korepetycji, są harcerzami.
No dobrze, i to jak to się odbywa technologicznie? Po prostu ktoś wam wysyła zagadnienia, wy wysyłacie komuś zagadnienia, czy się łączycie się ze sobą, tak jak my teraz?
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, bo to po prostu zależy, jak dany korepetytor, to zależy po prostu wszystko od korepetytora.
Czyli od tego, jak się już między sobą umówią e, konkretne osoby. Myślicie nad jakimiś innymi formami pomocy, no takimi, które by was, no nie, nie powodowały waszej jakiejś kolizji z prawem?
Część osób y, będzie się angażować w akcję szycia maseczek dla szpitali. Y, są to, będą to głównie osoby, które nie udzielają korepetycji, y, żeby też miały, wiadomo, zajęcie i pole służby, w którym się mogą realizować.
Mhm. A jak się odbywają wasze e, wirtualne zbiórki w tej chwili?
Y, to też zależy, to już zależy bardziej od drużynowych. Jest wiele platform, na których można robić zbiórki, tak jak na przykład tutaj Skype, Google Meet, więc możliwości mamy na spotykanie się.
Co ustalacie na takich spotkaniach? W jaki sposób planujecie wakacje? Czy w ogóle o tym nie myślicie? Czy planujecie, co będzie za tydzień, za dwa tygodnie, kiedy się nie możecie spotkać dzisiaj?
Planujemy głównie bieżące sprawy na spotkaniach kadry hufca. Omawiamy to, co będziemy realizować na zbiórkach, a na tych zbiórkach online z drużynami omawiamy sprawności, które mogą zrealizować podczas, podczas właśnie epidemii.
Kwarantanny.
Tak.
No i jakie to są sprawności na przykład?
Na specjalne tak naprawdę potrzeby kwarantanny stworzono, stworzono sprawność dla wszystkich pionów i to jest właśnie sprawność związana z kwarantanną, którą no tak naprawdę wykonywanie kwarantanny wykonuje się sprawność.
Ciężko wam jest tak jako nastolatkom w ogóle na co dzień? No na pewno jest wam ciężko, jak bardzo powiedz? No tak, na rower nie za bardzo można wyjść.
No, wiadomo, że trochę uciążliwe jest siedzenie w domu i praktycznie niewychodzenie. Wiadomo, że lepiej jak ktoś ma na przykład podwórko, ale ludzie w blokach, no to wiadomo, że tej możliwości wyjścia raczej dużej nie mają. No wiadomo, mamy też lekcje online w szkołach, więc ten czas też mamy zajęty, że tak powiem, ale no jest ciężko.
Teraz dużo bardziej chyba wkroczyliście w ten świat cyfrowy, akurat wy jako harcerze, no bo wy akurat chyba sobie bardziej cenicie też to, że możecie się spotykać i planować pewne rzeczy poza domem. Sądzisz, że jakaś część tego świata cyfrowego potem zostanie, jak kiedyś to wróci do, do normy w waszym codziennym funkcjonowaniu jako harcerzy?
Myślę, że po takim długim okresie jednak te spotkania na żywo będziemy ich o wiele bardziej pragnąć, że tak powiem.
Teraz powiedz tym, którzy chcieliby, może rodzicom, być może uczniom, którzy chcieliby skorzystać z korepetycji, jak się mogą z wami kontaktować, gdzie was szukać?
Kontakty do nas są na stronie Hufca na Facebooku oraz na profilu burmistrza.
To jest Hufiec Goleniów.
Tak, Hufiec Z H P Goleniów.
Hufiec Goleniów.
Tam są numery do koordynatorów, z którymi należy się skontaktować. Tam są podane numery, godziny i wtedy koordynatorzy przekierują jakby do, bezpośrednio do korepetytorów.
I jakie przedmioty wchodzą w grę? Wszystkie przedmioty, jakie są?
Wszystkie przedmioty, wszystkie przedmioty szkolne.
Okej. Bardzo ci dziękuję za rozmowę, gratuluję pomysłu i powodzenia.
Bardzo. Dziękuję.